I will follow you, follow you down.
Hejka kochani, witam się z Wami serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Wiecie co, jest i znowu zaczynam gadać o pogodzie, ale ja po prostu jestem taka podekscytowana, podjarana, nie wiem co jeszcze powiedzieć. Po prostu u nas są takie ukropy jak w Polsce. Je, jestem taka szczęśliwa. Chociaż zaraz czas do pracy, no ale nieważne, co Wam chcę powiedzieć. Zaraz wyskakuję na ogródek, idę chwilę trochę się poopalać, witamina D i te sprawy, ale ym, przychodzę do Was właśnie na chwilkę, ponieważ umalowałam się, jestem przed pracą. Nieważne, założę sobie czapkę, będzie ochrona na twarz. Ale co, z czym do Was przychodzę, moje dziewczyny kochane? Wiecie co, zaczęłam stosować, bo ogólnie na twarz stosuję bardzo dużo, czego ja tutaj stosuję. Mam tutaj parę takich przeróżnych produktów i mam tak, mam ym, z Fluffa, dziewczyny polecam serdecznie, Sylwia, y, Sylwia Glitter, y, Sylwia S, dziewczyny, pozdrawiam Was serdecznie, ja też jestem miłośniczką Fluffa, oj nie tylko Wy. No i zobaczcie, mam tutaj taki fajny tonik do twarzy z kwasami mm, owocowymi, świetny produkt, polecam Wam dziewczyny, tu jest napisany tonik do twarzy z kwasami A H. Rozświetlający tonik do twarzy zapewni Twojej skórze wyjątkowy efekt glow. Zdecydowanie świetny produkt, po makijażu nakładacie, przemywacie, ja już mam tyle, ale mówiłam, że jak pojadę do Polski, to zamówienie, zakupy będą ogromne. Dobra, to tutaj mam taki właśnie tonik, z, tonik, no, tonik do twarzy z Fluffa, już jest niedużo, ale polecam serdecznie, zapach cudo. Następny tonik taki do przemywania twarzy mam z Pixi. To jest takie malutkie opakowanie, czterdzieści mililitrów też. Już wykańczam kolejny produkt i używam taki właśnie mezoserum z kwasami. I wiecie co dziewczyny, to używam czasami na dzień, czasami na noc z Bielendy. Mam tyle już tego produktu i to wszystkie są takie z kwasami albo złuszczające, albo złuszczające. Przepraszam, że wa-, do Was się tak do tyłu odwróciłam. I co ja tutaj mam jeszcze? To, to by było na tyle z tych yy, właśnie kwasów. Tu mam złuszczający. Co ja Wam chcę jeszcze pokazać? Mm, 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 mm. Aha, co ja Wam chcę jeszcze dziewczyny pokazać. Tutaj mam jeszcze taki y, kwas y, właśnie y, migdałowy dziesięcioprocentowy z Pharmaceris. Ja muszę też go sobie uzupełnić, bo to już jest prawie resztka. Ale co ja Wam chcę powiedzieć? I tak, ścieram ten martwy naskórek, ścieram, ścieram, ale musi być przecież jakaś dawka energii, prawda? No i co ja mam z dawki energii? Proszę bardzo.
Widać, widać, bardzo dobrze widać. Dziewczyny, to jest Fluff raz, Raspberry i tutaj mamy ym, mleczko do twarzy malina. Po prostu ja po użyciu tego produktu myślałam, że go po prostu zjem. Zapach cudowny. W ogóle wszystkie te produkty z Fluffa to są po prostu cudowne. Ja już miałam mus do ciała i powiem Wam, że tam było napisane nie, nie do jedzenia czy coś takiego. Nie wiem, co tam było, ale to było po prostu takie, że człowiek po prostu był taki podekscytowany, że chciał to zjeść. No i co tutaj mamy napisane? Mleko do twarzy malina. Rozświetlająco, regenerujące mleko do twarzy, peł-, pełne witamin i cudownych ekstraktów z kambuchy i malin oraz proteiny ryżu. No i nałoż, nakładamy jedną, dwie y, mm, pipetki, takie dwie kropelki. Ja mam tutaj tyle tego produktu. Powiem Wam, że twarz jest taka fajna właśnie, promienna, odżywiona, ponieważ jak ja cały czas ścieram ten martwy naskórek, no to co ta skóra? Ja muszę po prostu dawać kopa tej y, skórze. No i tutaj mam akurat taki fajny y, właśnie z Fluffa, to mleczko jest świetne, ale też mam jeszcze jeden bardzo fajny produkt. On był z pudełeczka y, Be Beauty. Jezu, ja cały czas mylę Pure Beauty albo Be Beauty. Te pudełeczka, które ja subskrybowałam, mam trzy sztuki, bo akurat trzy zamówiłam na trzy miesiące i fajnie się właśnie opłacało. A tutaj mam z Sylveco yy, serum regenerujące z niebieskim olejkiem Blue Tansy. Tak się prezentuje w szklanym opakowaniu. Powiem Wam, że to jest świetny olejek. On ma swój taki naturalny kolorek. Ja mam gdzieś ulotkę, ja jak będę robiła denko, to Wam na pewno wspomnę na temat tego olejku. To jest na trądzik, to jest w ogóle do skóry atopowej świetny produkt, ale bardzo trzeba uważać, żeby się nie dostał do oczu. On ma taki eteryczny, bardzo taki, jak Wam to powiedzieć, intensywny zapach, ale świetny produkt właśnie, muszę go dobrze zakręcić. Tutaj sobie przytrzymam. O, y, bardzo, tak jak Wam mówiłam, bardzo wydajny, bardzo taki treściwy, tłusty, ale bardzo dobry, fajnie nawilżający, wygładzający właśnie olejek. Y, zerknijcie sobie, Sylveco, tak? Sylveco. Proszę bardzo. I to jest tyle z mojej pielęgnacji, dlatego ja Wam tutaj wszystko pokazałam, bo chciałam Wam wspomnieć na temat tego mleczka. To jest taki kop energii, że po prostu, ale tak jak ja mówię, będę w Polsce, więc sobie zapasów narobię z Fluffa. I z, z czym jeszcze tak na szybciutko do Was przychodzę, właśnie zaczęłam testować taki nowy ym, tusz do rzęs Pupa Mascara y, Maxi Volume. Y, ja dzisiaj go mam na rzęsach, powiem Wam, że no nie jest zły, nie jest zły.
Fajnie wygląda. Szczoteczkę ma, szczoteczkę, ja go chyba, nie wiem, czy kupiłam w promocji, to jest produkt włoski, taka jest szczoteczka nie za ciekawa, ja nie lubię za bardzo takich szczoteczek, bo wiecie albo nie wiecie dziewczyny, ja lubię bardzo szczoteczki silikonowe, a tutaj niestety nie ma, jest taka zwykła, duża szczota, ale to ja sobie tak wycieram ten tusz, no i zaczęłam go stosować i powiem, że powiem Wam, że jest fajny efekt, o, możecie sobie zobaczyć takie jest pogrubienie, pogrubienie, zagęszczenie, o to chodzi. Tylko trzeba po prostu używać. Zależy kto jaki lubi, jaką lubi szczoteczkę do rzęs. Dobra dziewczyny, lecę jeszcze na ogródek chwilę, troszkę zażyć tej witaminki D, jak to się mówi, no i później czas do pracy. No to więc wszystkiego dobrego i dajcie znać, czy wy jakie używacie produkty z Fluffa i jakie używacie do pielęgnacji, jakie coś do złuszczenia, jakieś kwasy, dajcie mi znać, piszcie komentarze, a ja na razie lecę i będę odzywała się do Was później. Witam się z Wami serdecznie, kochani moi i kochane moje, o poranku z kawusią. Pozdrawiam Tomka, bo Tomek zawsze zaczyna swoje vlogi od picia kawusi. I co, kochani? Yy, właśnie piję sobie kawusię, pielęgnację mam nałożoną, jeszcze chwilę czekam i zaraz biorę się za makijaż. Dzisiaj taki intensywny dzień, ale wiecie co? Wczoraj był taki ukrop, nie wiem, czy tutaj nie mam wąsów od kawy. Wczoraj był taki ukrop i wie, powiem Wam, a dzisiaj rano wstaję, bo miałam okno cały, całą noc otwarte, deszcz pada, po prostu zaskoczyło mnie to i dzisiaj ma cały dzień padać i jutro akurat jak są dni wolne od pracy, no to akurat pogoda y, musi być y, nie taka, jak my chcemy. No ale cóż, wczoraj się topiłam w pracy, a dzisiaj niestety pada deszczyk, ale jest tak bardzo, powiem Wam, jest duża wilgoć i takie parno w powietrzu, że naprawdę, ja zaraz zerknę ile, ile teraz stopni, niby siedemnaście pokazuje, osiemnaście, ale ja wyszłam przed chwilą na ogród i powiem Wam, że jest bardzo, bardzo duszno, ciepło, chociaż deszcz pada, no ale trudno. I co dzisiaj? Dzisiaj będzie taki ekscytujący dzień. Zrobię Wam przybitki, zobaczycie, bo będę się wybierała do fryzjera. Powiem Wam, dziewczyny, że włosy to mi tak rosną jak na drożdżach. Używam wcierki, później co ja używam? Dużo pielęgnacji, robię sobie to olejowanie i ja jestem mega podjarana, bo włosy mi przez półtora, chyba półtora miesiąca, kiedy ja ostatni raz byłam u fryzjera, nie pamiętam. Hmm.
Chyba półtora miesiąca temu. To powiem Wam, że tak mi urosły, że normalnie ja nie wiem, co się dzieje, a tak, w takiej miałam strasznej kondycji. Pamiętacie, jak Wam pokazywałam, że były i popalone, okropne były, a teraz to są takie normalnie. A i robię sobie jeszcze masaż tym taką, takim fajnym silikonowym tym sprzętem, zaraz Wam jeszcze go pokażę. No i robię sobie masaż właśnie tym sprzętem. On był taki tani, sześć euro kosztował w T K Maxie, ale ma takie fajne, widzicie, wypustki, to jest takie miękkie, to jest bardzo fajny taki, bardzo fajny do masowania skóry głowy i powiem Wam, że jak sobie tak teraz Wam zrobię na suche włosy, jak masujecie sobie, czy macie odżywkę, jakąś pielęgnację nałożoną, czy na umyte włosy, nawet sobie zrobić taki masaż skóry głowy, to powiem Wam, że fajne to jest, bo ja myślałam, że będzie plątać włosy blond, a to w ogóle nie plącze. Fajnie tak wchodzi między włosy i taki masaż głowy to jest po prostu zbawienie dla cebulek, dla w ogóle skalpu głowy. No to jest, kurde, aż sobie tutaj powiem Wam, no to jest bardzo duże zbawienie i takie pobudzenie i masaż przede wszystkim. No świetna sprawa, powiem Wam, dziewczyny, jak znajdziecie u siebie w T K Maxie albo gdzieś tam, no to dajcie znać, a ja jak znajdę w T K Maxie, to też chyba zakupię, nie wiem, może dla kogoś, czy jak tam, bo powiem Wam, że to jest świetna sprawa, ten masażer, sześć euro, abym nigdy nie pomyślała, że to jest takie coś fajne i to było napisane, że to było właśnie ze Stanów, tam to zawsze wymyślą jakieś kurde, powiem Wam, takie ciekawostki. Dobra, to ja już się, dziewczyny, zbieram, o, zobaczcie, jakie mam włosy, jak kurde Violetta Villas, nie żartuję, ale powiem Wam, że te włosy są takie mocne, odżywione. Ja myłam włosy chyba w czwartek albo w piątek i powiem Wam, że są mega takie i nie są jakieś siano, świetne są od tego olejowania, to ja, dziewczyny, Wam mega polecam, bo to jest fajna sprawa to olejowanie i bardzo wzmacnia włosy. O olejowaniu już Wam mówiłam, polecam Wam kanał też Agnieszki, ja Wam podlinkowałam u mnie na, pod filmem, no i polecam Wam jeszcze raz, bo naprawdę włosy są mega odżywione i świetne. I też zależy, jaką macie porowatość włosów, czy, czy macie w ogóle porowate, czy wiecie, jak to tam jest. Trzeba się wgłębić lekko w temat. Dobra, to dziewczyny, ja będę kończyć, odezwę się do Was później. Zobaczę, w co ja się tutaj ubiorę, ogarnę. No może Wam zrobię jakąś przebitkę, jak nie, to chyba się zobaczymy już u fryzjera. Dobra, wszystkiego dobrego, dziewczyny, dla Was. Kochane, przychodzę do Was, tak jak mówiłam, a mówię już, dobra, wejdę na chwilę i y, przychodzę do Was do, y, ze strojem dnia i tak na szybko się ubrałam, bo jak Wam mówiłam, że lecę do fryzjera, więc y, przychodzę i Wam się pokazuję. I mam tak na sobie bluzę, mam z H M u, taką różową właśnie z napisem Nirvana tutaj Jest kobieta ze skrzydłami. Tak się prezentuje. I na dole mam spodnie z H M u, właśnie takie z dziurami. Ja już je mam, Boże, chyba z trzy lata, ale są fajne, wygodne. I na dole mam Superstary, takie fajne, mieniące się w takie różne, kame-, jak kameleon, kolorki. Bardzo fajne. Wiecie, ja to jestem dziewczyna superstarowa, bo ja uwielbiam superstary, nie? Żebym nie była, kurde, jakąś tam gwiazdą, nie? Ale wiecie, ja superstary to ja kocham. Dobra, to ja wam będę później robiła przebitki, jak mi się tam uda od fryzjera, a jak nie, no to już przy efekcie końcowym, prawda? Dobra, dziewczyny, to miłego dzionka wam życzę. Ładny mam kolor, dziewczyny. No kochane, mało tam przebitek chyba będzie, nie wiem jak to wyjdzie, bo trochę nagrywałam, trochę nie, bo nie można było za bardzo jak u tego fryzjera, ale włos zrobiony, jestem zadowolona, no i elegancko. Teraz jedziemy do domku, byliśmy jeszcze chwilę tak na zakupach spożywczych, no i wracamy do domu. Będę się do Was odzywać dzisiaj? Nie wiem, czy dzisiaj dam radę. Witam się z Wami kolejnego dnia. Tak jak mówiłam, u fryzjera byłam, włos zrobiony, dama jest i jestem zadowolona. Nie żartuję tak w przenośni, ale wiecie co? Dzisiaj jest ukrop. Jak Wam wspominałam, że deszcz miał padać przez całe te dwa dni wolne, ale jest gorąco. Jedziemy gdzie zobaczycie, zabieramy Was ze sobą, a na sobie mam tak. Sukienkę taką z wiskozy, wygnieciona jest strasznie, ale to nieważne. Bardzo ładny, ma fajny print. Na dole mam klapy takie, yy, skąd ja je mam? A, z T K Maxa, skórzane takie, wiecie, na korku i na y, głowie, zaraz Wam założę, mam fajne okulary. Tak się prezentują. Nie wiem, nie mogę tak zrobić. O, tak y, się prezentują. O, teraz. Y, to są okulary kupione w T K Maxie, to są okularki z Guessa i ja je kupiłam w dobrej jakiejś przecenie, chyba dwadzieścia, nie, ponad trzydzieści chyba euro, coś takiego było. No i tak się prezentują. Y, ja się prezentuję tak, zbieramy się, zabieramy Was ze sobą i jedziemy się raczyć fajnym miejscem. I zabraliśmy Was ze sobą na plażę. Będziemy sobie leżeć, odpoczywać. Właśnie słońce zaszło, a ja mam na sobie kostium i myślałam, że wejdę do wody. No ale jeszcze nadzieja, nadzieja, szansa. Ale jest bardzo ciepły wiatr, więc będzie okej sobie tak poleżeć i pochillować. O, tam ktoś idzie. No i więc, tak jak mówię, kładę się na koc i będę leżała i odpoczywała. Marcin tutaj już tańczy na piasku. <laughs> Ale nie widać ciebie, kochanie.
W okularach.
Hehe. No dobra, to my się tutaj relaksujemy i, i tyle w temacie. I szum morza, kochani. Taką przebitkę wam zrobiłam. Przyszliśmy tutaj w takie miejsce, gdzie mamy tutaj ze sobą krzaki, żeby nam nie wiało, bo tak jak wam mówiłam, zobaczcie, chmury są, ale to nic. Mamy tu, o, widzicie, kocyczek, tam piwko, chipsy i się relaksujemy. O, i proszę bardzo, już. Tylko czekają sępy. Tylko czekają na żarcie. Nie podlecą, nie. No, bo się boją. O, widzisz? Karmienie sępów. Kochani, leżę sobie na kocyku, słucham muzyki i piję sobie piwko irlandzkie, które się nazywa Orchard Tivers Cider jabłkowy.
Tej.
No i zdrówko wasze, zdrówko moje. Jest fajnie, miło, powiem wam, wiatr jest taki cieplutki i, yy, i co jeszcze? No i relaks jest pełną gębią, gębą. Ja lubię takie, taki fajny relaksik. Przyjechaliśmy sobie po śniadaniu od razu, no i po śniadaniu nie ma jak to piwo, nie? Czujemy się jak na wakacjach, jest fajnie. No kochani, my już pochillowaliśmy, pospaliśmy pół dnia. <laughs> Nie, żartujemy. Poleżeli, poodpoczywaliśmy, relaks był pełną gębą, jak ja to mówię. Fajnie, tak przyjemnie, że naprawdę. Ale się nie kąpałam niestety, ponieważ był odpływ i, i bym musiała iść ile gdzieś do wody?
No z czterysta metrów.
Z czterysta metrów tylko, nie? Żeby iść się wykąpać.
No ale to do wody, no ale to woda była po kostki cały czas.
<laughs> No, ale woda po kostki, nie? Żeby dojść. Było przedłużenie po prostu ogromnej plaży. <laughs> No, no i co? Jedziemy teraz do domu, do sklepu może jeszcze i będę kończyła powoli. Mam nadzieję, że Wam się podobał vlog. Zapraszam do subskrypcji. Dziękuję, że jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Pa!